Ulisses Jaroszyński, pisarzem, historykiem, aktorem. Mieszkam w Curitibie, na południu Brazylii.
Ulissesie, co oznacza określenie Polacy bez flagi, Polaco sem bandera i dlaczego może być ono uznane za obraźliwie tutaj w Brazylii?
Ten obraźliwie słowa jest stara. Teraz nie słyszymy to. Od dawna nie słyszymy. Nie? I to jest na powodu zaboru. Nie? Więcej 127 lat Polska nie był stan. Osoba, że urodzili tam, jak mój dziadek, nie mieli obywatelstwo polskie. Obywatelstwo mój pradziadek był rosyjskie. Inni byli prusarskie, austriackie. Ma tutaj Kamiński, że mówią, ja jestem austriacki. Dokumencie mój pradziadek pisze, Wien, Austria. Proszę pana, Kamiński nie mogą być austriacki. Kamiński chodzi do kamień. Kamień, osoba, że urodził w kamień, Kamiński. Jako osoba, że urodzi w Paraná, jest paranaense. Więcej Kamiński nie mogą być austriackie. I to jest sprawa bardzo ważna. Bardzo ważna. Dlaczego osoba tutaj ma takie dziwne nazwisko i <laughs> nie widzą, skąd urodzili pradziadki, prapprababcia i nikogo. I inna sprawa jest, że tutaj notariusz zmienili <laughs> nazwisko, jak moje. Mój dziadek urodził do notariusz w miasta Castro.
Kiedy urodził mój ojca i chodził tam. Mój dziadek był analfabet. Nie uczył pisać nie po polsku, nie po portugalsku. Mówił po portugalsku i po polsku, ale pisać, czytać, nic. Więc chodził do notariusz Jomczyk. I ten notariusz w Castro mówi, że on jest niemieckiego pochodzenia. Jomczyk? <laughs> Polskie, niemieckiego pochodzenia? Ale okej, wszystko dobrze. I mój dziadek urodził. Mój syn nazywa się Kazimierz Jaroszyński. Jaki był napisany? Po portugalsku Kazimierz Casemiro. Taki prawo, naturalizacja Getúlio Vargas. Nie? Nie mógłbym pisać imię, nazwisko w inny kraj. Więc mój dziadek jest, mój ojciec jest Casemiro, nie Kazimierz. Ale w wszystko, w miasteczku, kiedy spotkałem z mój ojca, mówili: Kaziu, Kazik, <laughs> mógłbym. Taki sympatyczny, <laughs> nie? Kazik, Kaziu. Więc ja zawsze, kiedy myślę o mój dziadek, mój ojca, ja nie myślę o Casemiru. Ja myślę o Kaziu. Więcej i Jaroszyński. Taki on słyszał, on napisał po portugalsku. Więc nie mam J na początku Jaroszyński i nie SI między. Tutaj jest CH. <laughs> Ja nie jestem Polakiem więcej. Nie? Jaroszyński jest Jaroszyński. <laughs> Zmienił takie okno moje. <laughs> Nie jestem Polakiem. Rozumiesz, taki sprawa był. I są dużo, milionów w Brazylii, że mają tak samą sprawę.
No i Polska była w rozbiorach i też nie miała swoich konsulatów tutaj, aby pomagać tym polskim obywatelom, aby podtrzymać tą polskość.
Tak. Tutaj w Curitibie na przykład nie miał konsulaty rosyjskie, prusarskie, ale miał austriackie. Więc austriacki pomagali. Konsul austriacki pomagali malutko.
Osoba, że przyjechali z zaboru austriackiego. I co? I prosto. Nie ma nic. Nie? Ale to też jest dziwna sprawa. Pierwsze miejsce na całym świecie, dyplomatyczne miejsce Polski na całym świecie, pierwszego jest konsul generalny w Curitibie. Przed ambasada polska w Rio de Janeiro. <laughs> Tutaj był Nowa Polska. W Stanach Zjednoczonych nie miał przed Curitiba.
I kiedy to było? Który rok?
1912 roku.
20?
20 roku.
Dziękuję.